Cześć. Pytanie od użytkownika. Czy da się jakoś zmienić parametry betonu dla wielu płyt, czy trzeba przeklikać? Chodzi mi o współczynnik pełzania. Raz mi się wpisał 0, a raz 2 i chciałbym to ujednolicić, ale widzę pewne trudności. Pewnie, da się to w prosty sposób zmienić. W modelu tutaj widzimy kilka płyt. Płyty, jak można zauważyć po kolorach, różnią się grubością, różnią się również materiałem oraz właśnie współczynnikiem pełzania. Tak, jedne mają inny beton, inny współczynnik pełzania, inny, inny. Jak to możemy zrobić? Najprostszym sposobem, który można to zrobić, jest po prostu zaznaczenie danych płyt i zmiana właściwości. Czyli wybieramy kilka płyt, przytrzymuję klawisz Ctrl i naciskam prawym przyciskiem myszy, potem wybieram prawym przyciskiem myszy resztę płyt, Ctrl, prawy przycisk myszy i właściwości. I po wybraniu zmieniam na takie parametry, które mnie interesują, przykładowo takie. No i wszystkie płyty mają takie same parametry. Nie zmieniłem grubości, więc grubość się tutaj wyświetla dalej jako różne. Innym sposobem jest zmiana tych parametrów, znaczy zaznaczenie tak samo, ale zaznaczyć możemy dany typ elementu, klikając klawisz Shift, Shift i prawy przycisk myszy, zaznaczam wszystkie płyty i tu mogę przykładowo zmienić tą grubość płyty na 0,2. Jak widzimy, wszystkie płyty zostały zmienione. Jeszcze inną metodą zaznaczania elementów jest korzystanie z filtrów. Przechodzę tutaj do filtrów i wybieram <clears throat> przykładowo wszystkie klasy betonu, zaznaczam się elementy i w podobny sposób zmieniam te właściwości. Więc to był taki pierwszy sposób przez zaznaczenie elementów i zmianę właściwości. Innym sposobem jest po prostu kopiowanie właściwości, czyli wybieram narzędzie kopii właściwości, zaznaczam dany element, z którego będę kopiował, i potem zaznaczam element, do którego będę kopiował. Wszystkie właściwości tej płyty zostały skopiowane na inne płyty. Mogę tutaj zauważyć, że zarówno materiał, jak i parametry pełzania zostały uwzględnione we wszystkich płytach. Więc mam nadzieję, że to wyjaśnia w bardzo prosty sposób na kilka metod możemy zmienić te parametry. Dziękuję.